Macie Państwo tutaj taki slajd, który jest zatytułowany jako preferencja form azotu przez różne gatunki jagodowe wynikająca z adaptacji do warunków środowiskowych. I tutaj wyjaśniam, o co chodzi. Proszę Państwa, truskawka jako gatunek, który historycznie był raczej uprawiany na glebach, które miały wysokie pH, czy można powiedzieć w takim klimacie, gdzie była przewaga parowania nad opadami, to w przypadku truskawki preferencja do pobierania form azotu w przypadku tego gatunku idzie w kierunku formy azotanowej, czyli tej NNO3. Malina, którą Państwo wiecie, jest to gatunek, który wywodzi się ze środowisk leśnych. Ona ma bardzo duże zdolności adaptacyjne do środowiska, jak również do żywienia form składnikami pokarmowymi, takimi na przykład jak azot. I w przypadku maliny mówimy, że ona świetnie sobie daje radę, jeżeli w środowisku glebowym znajdą się jony amonowe, czyli NNH4, mówimy tutaj cały czas o azocie, i jony azotanowe, czyli mówimy tutaj o tej formie saletrzanej. Natomiast w przypadku borówki amerykańskiej, tutaj zdecydowanie jest to gatunek, który preferuje w swoim żywieniu, czyli wykorzystuje głównie formę amonową azotu. I to również wynika z fizjologii tego gatunku, bo borówka amerykańska po prostu nie ma specjalnych enzymów, które powodują, które umożliwiają wykorzystanie formy azotanowej, takich jak reduktaza azotanowa, czyli tak naprawdę borówka amerykańska, czy jej żywienie powinno być skupione głównie wokół tej formy amonowej, czyli NNH4. To jest jedna rzecz, którą chciałbym Państwu przekazać, zanim przejdę do omawiania tego drugiego filaru, czyli jeszcze raz reasumując, zobaczcie Państwo, truskawka to głównie forma azotanowa azotu, malina to tutaj możliwość dobrej adaptacji i pobierania w kierunku formy azotanowej i formy amonowej. Natomiast w przypadku borówki amerykańskiej główna forma azotu, która jest wykorzystywana przez ten gatunek, to jest forma amonowa. Drugą rzeczą, którą chciałem Państwu pokazać, to jest pobieranie składników pokarmowych przez truskawki uprawiane w glebie i zwrócić uwagę Państwa tylko właściwie na jeden składnik pokarmowy, a mianowicie na wapń. Zobaczcie Państwo, że jeżeli chodzi o różne odmiany truskawki, takie jak Elsanta, Tioga, Marmolada, Fern, Evita, widzimy tutaj, że ilość wykorzystywana czy pobierana wapnia jest bardzo duża. No, w przypadku marmolady to jest aż 113 kg CaO w odniesieniu do jednego sezonu wegetacyjnego. No i tutaj w przypadku innych odmian również ta wartość jest dosyć wysoka. Elsanta mamy tutaj poziom 60 kg na hektar.
Proszę Państwa, ilość wapnia, która jest pobierana czy wykorzystywana przez te różne odmiany, ona jest porównywalna z innymi makroskładnikami, takimi jak na przykład azot. A o tym się bardzo rzadko mówi, że zapotrzebowanie truskawek czy innych gatunków jagodowych jest tak wysokie w stosunku do wapnia, a to według mnie powinno być podkreślane bardzo często, dlatego że u nas jeszcze niestety, ale pokutuje taki pogląd, że samo wapnowanie powinno zaspokoić te potrzeby, jeżeli chodzi o wapnia. To jest nieprawda, bo wapnowanie, czyli zabieg, który ma na celu głównie podniesienie pH gleby, czyli poprawę kwasowości odczynu i tak dalej, to jest zabieg, który nie zawsze, nie w wszystkich warunkach dostarcza tego najbardziej przyswajalnego wapnia. Także myślę, że to jest taki wstęp przed drugim filarem, który chciałem mówić, a drugi filar, który chciałem mówić, produktowy, on jest związany z niczym innym jak z produktami z grupy saletr wapniowych, które są obecne w portfolio Yara Poland. Proszę Państwa, mamy co najmniej 3-4 produkty, które są w tej grupie. Tutaj Państwo widzicie pierwszy, który jest dosyć powszechnie wykorzystywany w uprawie jagodowych, truskawki, maliny, czy może troszeczkę mniej w uprawie borówki amerykańskiej, ponieważ jak wiadomo, jeżeli chodzi o borówkę amerykańską, jej zapotrzebowanie na wapń jest troszeczkę mniejsze niż wcześniej przeze mnie wymienionych dwóch gatunków jagodowych. Ale wracając do tego Nitraboru, zobaczcie Państwo, że mamy dokładnie to, o czym wcześniej wspomniałem, czyli mamy produkt, który zawiera głównie formę saletrzaną NNO3 oraz wysoką zawartość wapnia na poziomie 26%, ma również około 0,3% boru. Czyli mamy takie rozwiązanie, które biorąc pod uwagę tą adaptację składników pokarmowych w kierunku różnych form azotu, jak również zapotrzebowanie na wapń, no spełnia te kryteria, żeby zostać produktem, który jest na stałe wpisane w żywienie tej uprawy, mam na myśli truskawki. Natomiast drugim produktem, który chciałem Państwu pokazać, a trzecim filarem z tego, co dobrze liczę, jest produkt pod nazwą Unika Calcium i jest to saletra potasowo-wapniowa. Produkt zawiera około 15% azotu, w tym głównie formy saletrzanej, o której już wcześniej powiedzieliśmy sobie, 24% wapnia i 24% potasu, przepraszam, i 12% wapnia. W przypadku nitraboru i uniki kalcjum muszę powiedzieć, że są to formy saletrzane, czyli one są błyskawicznie wykorzystywane przez roślinę. Oczywiście, jeżeli są aplikowane na powierzchnię gleby przy odpowiednich warunkach, przy odrobinie wilgoci, formy te, które są w nitraborze, jak i w unice kalcjum, są wykorzystywane błyskawicznie.
Co do strategii stosowania tych dwóch produktów, zobaczcie Państwo, że proponujemy je stosować mniej więcej w fazie początku kwitnienia, czy w fazie białego pąka. I tutaj, jeżeli chodzi o stosowanie, to zazwyczaj w odmianach średnio wczesnych czy średnio późnych, czyli na przykład Elsanta, Grandarosa, kiedy widzimy, że dana plantacja ma duży potencjał, nie było problemów z przymrozkami, proponujemy stosować te produkty w układzie początek kwitnienia Nitrabor około 150 kg, natomiast później, tak jak mówię, po ocenie, jeżeli ta dana plantacja ma duży potencjał plonotwórczy, proponujemy sięgnąć po to drugie rozwiązanie, czyli produkt, który nazywa się Unika Calcium, także w dawce około 150 kg. Reasumując, proszę Państwa, macie Państwo takie narzędzia, które pozwalają na wniesienie bardzo szybkie w trakcie sezonu, w trakcie wegetacji azotu saletrzanego, który jest preferowany przez truskawki, oraz innych składników pokarmowych, w tym przede wszystkim wapnia, w sposób bardzo szybki.